Kochani, w dzisiejszym odcinku będziemy robić sobie bottle flipy. No i zobaczymy.
Hejka, widzowie! Ja się przyszłam teraz.
Dobra, każdy ma po 10 prób. Najpierw robię ja.
Okej. Dobra. Które dlaczego tu twarzy nie widać? Muszę iść tak.
Kurde. Jeszcze 6. Jeszcze 5. Raz.
Liczę.
Jeszcze 3. Jeszcze ostatnie 2. I ostatni. 1 na 10, mega słabo. Dobra, no dajesz.
Czekaj.
Wygrałaś to.
Czekaj, jeszcze.
Dobra.
Jeszcze. No co, o. 3 razy!
Dobra.
Czy ile to było?
Teraz, no dobra, teraz robimy po 15, po 15.
3 razy. Coś tu szalało.
5 na korku i 10 tych. Najpierw 5 na korku. Zobaczymy, czy zrobimy. Raz, dwa, trzy.
To nie, ja nie umiem.
Czekaj, zakręcę. Tak mocno. 4,
Ja wychodzę z kadru.
5. Dobra. Teraz ja 10, mam 10. Raz, dwa, trzy, trzy na...
Ile mam zrobić?
Najpierw 5 na korku. Na korku, czyli drugą stronę łapiesz, tak.
Nie, nie zrobię.
Raz, dwa,
Ja! Co jest? Ja mam 7 lat i jestem dziewczyną?
trzy, dobra.
Co jest?
Ale to jest łatwe, na 11 korku.
I ostatni raz chyba.
Nie, nie, nie. Teraz tak.
Dobra, to się nie liczy.
10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery.
Ostatni raz?
No. Dobra, teraz ja sobie zrobię 3 dodatkowe robimy Robimy 5 dodatkowe na korku.
A, 2 razy! Dobra, widzowie. Ja wychodzę z kadru. Ja wychodzę z kadru.
2, 3.
Raz ty chcesz?
No.
Dwa, trzy razy jak chcesz.
Okej.
Możesz raz tak, raz tak.
No właśnie tak chciałam zrobić, ale teraz inaczej.
Dobra, więc papa, widzimy się w kolejnym
Widzowie, czekajcie, czekajcie! W odcinku. Ej, widzowie, widzowie, chyba będzie. Ej! Widzowie, chyba będzie na moim telefonie nagrane chowanego i Wyspa Flipa. Dobra, pa widzowie. No ej!